No i właśnie, i Kieliba, i Forenc na naszych ekranach losują strony przed startem spotkania.
Wiemy, jak wielu chętnych jest do tego, by
Piłkarze K K S-u w tych pierwszych minutach. Ależ teraz powalczył Rynberg, to być może będzie szansa dla gospodarzy. Jest Linus Rynberg! Broni Krakowiak.
Skidzia czterech na trzech, ale gramy dalej.
Znów Rynberg, to jest jeden z najczęściej dryblujących zawodników w lidze. Teraz też to pokazał. Walczyć o awans do wyższej klasy rozgrywkowej, ale tego awansu cały czas nie ma. I to jest problem, który gdzieś stanął na drodze rozwoju klubu, ale teraz ruszają gospodarze. Jest Abate, Abate! Który wykorzystuje odbitą piłkę, ale patrzymy, Kizyma, piłka odchodząca miękko, niekonwencjonalnie i boczna siatka.
Poprzedniego sezonu to był taki zawodnik, który był gwarancją, gwarancją goli dla K K S-u.
Na słowo goleador użyłem, nie, słowa goleador użyłem nieprzypadkowo, bo jedną z głównych cieszynek Sobola były pistolety, a teraz Klisiewicz i co? Nie ma rzutu karnego.
Do Klisiewicza, że absolutnie tutaj nie było kontaktu. Widzimy, że Kieliba raczej trafił w piłkę.
Kielib.
Walne lewą nogą.
No i Gach lewą nogą, ale nie wyszło to podanie Osyra. Jest szansa, uderzał Flo. Marcel Szymański, tymi, którzy pilnują dostępu do bramki. Teraz szansa uderzenie, ale podaniami w tym spotkaniu radzi sobie doskonale. Znów Kacper Gach, jest Klisiewicz, jeszcze Linus Rynberg i broni Krakowiak. Czy Kieliba był faulowany, czy Kieliba faulował, patrząc na tę pierwszą powtórkę. Do pola karnego. Pierwszy był Kizyma.
Widzimy, że podobnie. A tu mamy powtórkę sytuacji z Osyrą w polu karnym. To jednak trzyma
Gdzie tych przechwytów jest zdecydowanie więcej. Teraz Maroszek, jest Szymański, szansa dla gości. Gordio, on potrafi zaczarować z piłką, będąc w polu karnym, musi bronić Forenc.
K S U Kalisz.
A teraz Linus Rynberg. Jest Abate, zdołał przyjąć się w polu karnym, szansa dla Podbeskidzia i broni Krakowiak.
Jak w tej sytuacji
Skleił. No i później nie trafił w piłkę Klisiewicz.
bardziej odważnie popędził z piłką.
No nie wiem, tutaj...
Chyba Kieliba trafił jednak w piłkę. A
No wydawało się, że zagrają na jeden kontakt z Florkiem. Tego oczekiwał Wilman. Kizyma, znów Krakowiak. Jeszcze Abate, szansa dla Podbeskidzia. Abate!
świetnie.
On z piłką potrafił czynić cuda. Teraz Kizyma.
Całkiem niezła próba.
Prost. Może teraz. Jest Chaciński, Chaciński, Chaciński! A takiej wysokości to dośrodkowanie, z której nie dało się nic wymyślić. Natomiast z kontratakiem Podbeskidzie, Abate do Linusa Rynberga. On jest w stanie wykorzystać swoją dynamikę, ale też wyhamowany Matej Mrsic.
Nie
Koncertowo zmarnowany ten kontratak przez gospodarzy. Jeszcze uderzenie. Chciał zaskoczyć z dystansu takim niskim strzałem, ale bardzo silnym. Płaskie uderzenie, które zostało zablokowane przez jednego z obrońców. Jeszcze Gach, teraz Abate głową.
Ale w trudnym po dwunastu minut trwają poszukiwania Chacińskiego dłuższym podaniem.
I znowu jest Bednarski. On do Rynberga. Co zrobi Finn? Linus Rynberg? Linus Rynberg! Nie ma gola! Kapitalny rajd!
Mają czego żałować w tym meczu piłkarze Podbeskidzie. Kolejna świetna okazja
Kowań, szukają doświadczenia, centymetrów i Gawlika, i Kieliby goście, tak jak teraz Kieliba, przedłużona piłka przez Chacińskiego, Gawlik! Jest trafienie! O, czekali niemalże do końca, my to oglądamy jeszcze raz, no Kieliba był tu kluczowy, ale też świetne zachowanie Mikołaja Chacińskiego, który tę piłkę po prostu Gawlikowi głową. Majsterek. Kacper Gach. Dobra piłka, ale też
strzału, bo widzimy taką piłkę z powietrza w pierwszym kontakcie z...
jest Abate, Abate wypuścił sobie piłkę, minął jednego z piłkarzy i gości uderza Bednarski. E, tak,
Tak, już w takim pojedynku szybkościowym wiemy, że Gawlik może mieć problemy, a Bednarski nie wiem...
ale Kieliba ten strzał głową też zastopował ciałem.
Ale myśl, myśl.
I tak to wszystko w Bielsku Białej za chwilę się zakończy. Wilman źle, ale jest szansa dla Tomczyka. Całym zespołem gospodarze Matejem Rysic.
Ale znowu dobrze, ofiarnie Gawlik.
Jeszcze Kizyma, jeszcze szansa na uderzenie i Kieliba będzie piłkę wybijał, nie, sędzia ten mecz przerywa i zarazem go kończy. K K S Kalisz wyrywa zwycięstwo w Bielsku Białej.